Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga ze strony kanału MrsGarden. W dzisiejszym filmiku chcę Wam powiedzieć o tym, jak skonstruować półkę na rozsady niskim kosztem. Ja swoją konstrukcję zbudowałam jakieś 2 lata temu. Ona będzie już w tym roku ze mną trzeci sezon i naprawdę bardzo dobrze mi się przysłużyła. Jeśli planujecie w tym roku dużo rozsad, jeśli lubicie robić rozsady, to wiecie doskonale, że prawidłowe naświetlenie to jest klucz do sukcesu. I dzisiaj w filmiku chcę Wam opowiedzieć, jakie rozwiązania ja zastosowałam na swojej półce, jakie powinny mieć właściwości żarówka, żeby dość dobrze oświetlała nasze sadzonki. No i generalnie opowiem Wam o mojej przygodzie z tą oto konstrukcją. Zapraszam. Już na pierwszy rzut oka możecie zauważyć, że do stworzenia mojej półki na rozsady użyłam zwykłej półki wielofunkcyjnej, którą możecie kupić w każdym supermarkecie budowlanym. Ja bym radziła kupić taką trochę lepszą, taką bardziej stabilną, żeby jednak przetrzymała parę sezonów. Pamiętajmy, że później w sezonie będzie tu dużo doniczek z ziemią i będzie to trochę ciężkie. Kolejnym elementem, którym zakupiłam, są kable do moich żarówek. Są to zwykłe kable kupione na Amazonie, kable E27 i żarówka też E27. Na temat żarówek zaraz powiem trochę więcej. Kable te wiszą na takich zaczepkach przybitych gwoździkami. Wiem, że to nie jest najlepsze rozwiązanie, <laughs> ale jakoś jak to przymocowałam je tak te 2 lata temu, tak już zostało i nie chce mi się tego zmieniać. Wiem, że można to lepiej zamontować, więc może w tym temacie nie do końca kierujcie się tym, co ja zrobiłam. <laughs> No i ostatnią taką rzeczą, którą zrobiłam przy mojej półce na rozsady, jest oklejenie jej folią aluminiową. Dlaczego okleiłam ją folią aluminiową? Chodzi o to, żeby światło się nie rozpraszało i bardziej skupiało się na naszych roślinach. Czyli jest to bardziej efektywne rozwiązanie i nasze żarówki są bardziej efektywne i lepiej pomagają naszym rozsadom. Oczywiście przylepiamy folię tą bardziej świecącą częścią do środka. Co do kosztów. Koszt był taki, że półka 25 euro, 6 kabli to było razem 40 euro, czyli już 65 euro, no i 6 żarówek to jest razem 40 euro, czyli 105 euro wyniosła mnie moja półka na rozsady. Oczywiście, jeśli chcecie stworzyć jeszcze jedną półkę, to możecie. Ja na swojej trzeciej półce mam zamontowany profesjonalny zestaw do roślin, który kosztował ponad 80 euro, ale powiem Wam szczerze, Nie widzę różnicy w działaniu, a koszty są o wiele wyższe, więc naprawdę skłaniałabym się bardziej ku temu rozwiązaniu niż kupywaniu takiego zestawu, który ja mam. Nie pokażę Wam tego, jak to wygląda, bo nie chcę robić złej reklamy tej firmie, bo generalnie ten zestaw jest dobry, tylko o to chodzi, że porównywalnie koszta do efektu, no jeśli mogę mieć taki sam efekt za ułamek ceny tych lamp, to dlaczego nie? Dobra, wracamy do tematu żarówek. O co chodzi z żarówkami i czy możemy użyć zwykłych żarówek? Jak najbardziej możemy użyć zwykłych żarówek. Ja używam, zaraz Wam odkręcę, zwykłych LEDowych żarówek, znaczy zwykłych LEDowych żarówek, ponieważ są bardziej energooszczędne. I o co chodzi w żarówce? W żarówce chodzi o to, żeby miała konkretne dane, parametry, które będą imitowały światło dzienne i to jest najważniejsze, żeby nasze rozsady miały dobre oświetlenie. I w tym momencie jak się zorientować, czy ta żarówka się nadaje? Chodzi o to, żeby nasza żarówka miała prawidłową jasność oraz prawidłowy kolor. Jasność określamy przez lumeny i taka żarówka, którą możemy użyć do rozsad, powinna mieścić się w przedziale między 1500 a 3000 lumen. Ja używam żarówki o wysokości 2000 lumenów i to mi wystarcza. Jak widzicie, mam zamontowane takie 3 żarówki na jednym poziomie i 3 żarówki na drugim poziomie. Kolejną wartością, którą należy znać, są kalwiny, czyli kolor światła. I chodzi nam o to, żeby kupić żarówki, które imitują światło dzienne, a to oznacza, że muszą mieć od 4,5 tysiąca kelwinów do 6,5 tysiąca kelwinów. Więc ja używam żarówek o mocy, znaczy to nie jest moc, o wartości 2000 lumen oraz 6000 kelwinów. I takie 6 żarówek wystarcza mi na to, żeby moje rozsady zdrowo rosły oraz super zdrowo się rozwijały. Ja umieszczę Wam parę zdjęć na ekranie, jak wyglądały moje rozsady w tamtym roku, które stały właśnie pod tymi żarówkami. Więc jak możecie zobaczyć po zdjęciach, efekty są. Ten zestaw działa, to rozwiązanie jest bardzo efektywne i na razie i naprawdę nie trzeba do tego wielu wydatków. Kiedy sprawdzałam 2 lata temu, kiedy chciałam sobie kupić profesjonalną półkę do rozsad, kiedy sprawdzałam ceny, jak zobaczyłam ceny półek, które naprawdę wyglądają ładnie, są wielofunkcyjne, ale kosztują 800 do 1000 euro, to stwierdziłam, że to już jest trochę za droga impreza. A tutaj za ponad 100 euro jestem w stanie stworzyć coś, co jest, dobra, nie za piękne, ale na pewno funkcjonalne. Nie musicie się typowo kierować Moim designem możecie to zrobić inaczej. Możecie kupić półkę, która stoi bardziej tak wszerz niż wzwyż. To też można zrobić. Ale tutaj właśnie najważniejsze jest to, jakie kupicie żarówki i dobre żarówki o prawidłowych parametrach zapewnią Wam wspaniałe sukcesy z Waszymi rozsadami. Rozstaw półek zależy też tylko i wyłącznie od Was. U mnie w tym przypadku dolna półka jest trochę niższa, a wyższa półka jest trochę wyższa, ponieważ na samym początku na dolnej półce umieszczam rozsady świeżo wysiane, czyli umieszczam je w takiej wielofunkcyjnej wielodoniczce, która jest super, naprawdę się super sprawdza. A kiedy już te rozsady przepikuję do większych doniczek, przekładam je na tą półkę. Bardzo ważne też, o czym już wspomniałam, powiedzieć, żebyśmy zabezpieczyli czymś nasze półki, ponieważ są one często wykonane z jakichś sklejek, które w ogóle nie są odporne na wodę. Więc radziłabym Wam albo to przykryć jakąś folią ochronną, albo tak jak ja, użyć takich kuwetek. Na takiej kuwetce mieści się od 9 do 12 takich już większych doniczek P9. I to jest też bardzo funkcjonalne przy podlewaniu, bo przy rozsadzie jest bardzo ważne, żeby podlewać od spodu, żeby nam od góry nie pokrywała się glonami i nie gniła. A taka doniczka pozwala nam na wlanie wody w nią, czy doniczka podkładka, i wtedy nasza rozsada czerpie wodę od spodu i jest to o wiele zdrowsze dla rozsady. W tym roku będę dużo wysiewać, tak samo jak w tamtym roku, ale w tym roku postaram się skupić na konkretnym gatunku rośliny, czyli jeśli będę robiła filmik o wysiewaniu powiedzmy petunii, to zrobię konkretnie o petunii, jeśli będę wysiewała coś innego, to konkretnie zrobię o czymś innym. Niestety w tym roku też w większości będą kwiaty, ponieważ moje plany dotyczące warzyw trochę nie wypaliły. Trochę warzyw na pewno się pojawi, ale nie w takiej ilości jak kwiaty. Już w następnym tygodniu zaczynamy wysiewy, a też podejrzewam, że chyba na następny tydzień mam zaplanowane. Pokażę Wam sposób na wysiew rozsady, do którego nie potrzebujecie żadnych specjalistycznych kuwetek, żadnych specjalistycznych przyrządów, nawet lamp. Po prostu będzie Wam potrzebny jakiś pojemnik albo butelka przezroczysta, ziemia oraz nasionko. Zapaliłam na chwilę moje żarówki, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Trochę bije po <laughs> oczach, ciężko to się nagrywa. A mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się bardzo przyda, że nakierowałam Was trochę w kierunku, jak wybrać prawidłowe naświetlenie do Waszych rozsad, które jest kluczowym elementem do tego, żeby Wasze rozsady Nie były wyciągnięte oraz miały ładny kolor i generalnie były w dobrej kondycji. Dziękuję Wam bardzo za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. <laughs> Cześć!